Kto żyje w sercu tych, którzy pozostają, nie umiera. Pod takim hasłem odbyła się tegoroczna kwesta na brzezińskiej nekropolii. Wolontariusze zbierali pieniądze na renowację cmentarza oraz starych grobów. Oprócz tego organizatorzy planują wybudować obelisk upamiętniający osoby, które zginęły podczas działań wojennych, a nie mają własnych grobów. W Brzezinach kwesty organizowane są od 2009 roku. W tym roku odbyła się zatem już siódma edycja zbiórki pieniężnej na rzecz odnowy cmentarza w Brzezinach.
Dzisiaj rozpoczęliśmy kolejną już siódmą kwestę na rzecz odnowy cmentarza w Brzezinach. Kwesta jak zazwyczaj cieszy się dużym zainteresowaniem nie tylko osób wspierających, ale przede wszystkim osób, które się angażują w tą kwestę. Bardzo wiele osób zaangażowanych, około 130-140 osób, które kwestują, czyli są wolontariuszami w ramach naszej kwesty. Jak zwykle zbieramy pieniążki, rozprowadzamy znicze cegiełki, przygotowaliśmy baner z dziesiątką osób, które spoczywają na naszym cmentarzu, z ich sylwetkami tych osób.
Kwesta w Brzezinach to już tradycja. Co do tej pory udało się zrealizować z zebranych pieniędzy?
Wiele się udało. Cały czas szukamy coś nowego, coś innego. No, cmentarz jest ograniczony, bo nie jest olbrzymi, ale jest wiele zaniedbanych mogił, grobów. To ponad 30 grobów odnowionych. To były i z piaskowca nagrobki, i marmurowe, ale także i żeliwne krzyże. Teraz nasz kolejny pomysł po zeszłorocznym grobie prawosławnym, takim tak nazwaliśmy umownie grób prawosławny, ale to jest grób ekumeniczny. Na dawnym grobie prawosławnym przygotowaliśmy grób pamięci osób innych wyznań, różnych wyznań chrześcijańskich, kiedyś zamieszkujących te tereny, a w tym roku, 11 listopada, odbędzie się poświęcenie pomnika pamięci ofiar wojen, różnych zawieruch wojennych, nie tylko tej II wojny światowej, ale i I wojny światowej, pamięci osób, które nie mają swojego grobu i ku przestrodze. Na tym murze symbolicznym znajdą się tabliczki z imionami i nazwiskami osób, tych, które ustaliliśmy, że wiemy, że pochodziły z tego terenu, czy to zginęły w Auschwitz, czy w Twerze, czy tutaj w tych terenach, czy gdzieś w obronie Warszawy, w obronie Twierdzy Modlin. Chcemy upamiętnić, aby zostały w pamięci i tak jak powiedziałem, była ta cała informacja też ku przestrodze, ku następnym pokoleniom, żeby pamiętały, jakim złem jest wojna.
Podczas kwesty mocno podkreślano fakt, że akcja zbiórki pieniędzy na odnowę cmentarzy jest słuszną akcją. W kwestę na renowację zabytkowych nagrobków zaangażowało się wiele osób.
Panie wójcie, dlaczego pan wspiera taką akcję?
Bo trzeba takie akcje wspierać, dlatego że jest jednak wiele takich starych, zaniedbanych nagrobków, o których już mało kto pamięta, bo wiadomo, że jeżeli nie ma najbliższej rodziny, to nie ma o to kto zadbać. Są to często również osoby, które odgrywają jakąś ważną rolę w życiu Polski, czy w życiu tutaj parafii, gminy, więc warto wspierać, warto odnawiać, żeby to pozostało Dla pamięci, dla następnych pokoleń. I tutaj z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim tym, którzy wrzucają te pieniążki do tych puszek, bo naprawdę będą one przeznaczone na szlachetny cel.
Głównym celem akcji jest zebranie funduszy na ratowanie najstarszych i najciekawszych nagrobków. Jak jednak podkreślali organizatorzy, to nie liczby są najważniejsze. Prawdziwym sukcesem kwestii jest jej pozytywny odbiór w środowisku lokalnym. Kolejny raz nie zawiedli samorządowcy z gminy Morawica i Sitkówka Nowiny, a wraz z nimi przedstawiciele różnych środowisk, ale przede wszystkim nie zawiodły osoby odwiedzające brzezińską nekropolię, które nie przechodziły obojętnie obok kwestujących. Dzięki ich hojności w tym roku udało się zebrać 8262 zł i 1 euro.